Czy na obszarze zabudowanym masz obowiązek włączyć światła awaryjne, aby sygnalizować postój uszkodzonego pojazdu, który znajduje się poza jezdnią? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo zaparkować pojazd za tym znakiem, jeżeli pozostawisz odpowiednią ilość miejsca dla pieszych i pojazdów? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, podczas wymijania pojazdu do nauki jazdy, wystarczy, że zachowasz ostrożność? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji należy zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd szynowy? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wystarczy, że zachowasz wyłącznie szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak ostrzega cię o miejscu wyjazdu pojazdów uprzywilejowanych? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy zakaz wyrażony umieszczonym z prawej strony jezdni znakiem pionowym obowiązuje od miejsca jego ustawienia do najbliższego skrzyżowania włącznie? Odpowiedź nie. Czy masz obowiązek umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy ten znak drogowy wyznacza miejsce zatrzymania się przed przejazdem kolejowym podczas przejazdu pociągu? Odpowiedź tak. Czy jadąc samochodem osobowym o dopuszczalnej masie całkowitej 3 tony możesz skręcić w prawo za tym znakiem? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący pojazdami są obowiązani umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdom znajdującym się na pasie zanikającym? Odpowiedź nie. Czy ten znak informuje cię, że na najbliższym skrzyżowaniu masz obowiązek jechać prosto? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować szczególną ostrożność i zmniejszyć prędkość? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji jadąc w tunelu za pojazdem szynowym, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność?
Odpowiedź nie. Czy kierujący pojazdem numer 1 ma obowiązek umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdowi numer 2? Odpowiedź nie. Czy ten znak ostrzega o możliwości poślizgu pojazdu spowodowanego zawilguceniem jezdni? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu dla rowerzystów i przejścia dla pieszych? Odpowiedź nie. Czy na tej drodze poza obszarem zabudowanym dopuszcza się wyprzedzanie pojazdu silnikowego z prawej strony? Odpowiedź nie. Jakie obowiązki ciążą na osobie, która ma wydane w Polsce prawo jazdy? Powinna ona pamiętać numer tego dokumentu i podać go policjantowi podczas kontroli. Podczas kontroli nie musi go okazywać policjantowi. Musi je mieć przy sobie, kiedy kieruje pojazdem. Odpowiedź B. Podczas kontroli nie musi go okazywać policjantowi. Czy posiadając prawo jazdy KAT B jesteś uprawniony do kierowania ciągnikiem rolniczym za granicami państwa? Tak. Tak, ale tylko w terenie zabudowanym. Nie. Odpowiedź C. Nie. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tzw. ESP, czyli układ stabilizacji toru jazdy? W sytuacji konieczności utrzymania stałej prędkości. W sytuacji konieczności wjeżdżania na wzniesienie. W sytuacji konieczności pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów. Odpowiedź B. W sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu. Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium RP musi mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu? Potwierdzenie opłacenia obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej właściciela pojazdu. Dowód rejestracyjny. Jeśli kierujący ma uprawnienia do kierowania ograniczone do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego w tym zakresie. Odpowiedź C. Jeśli kierujący ma uprawnienia do kierowania ograniczone do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego w tym zakresie.
Jaka jest maksymalna dopuszczalna prędkość samochodu osobowego poruszającego się po tej drodze? 120 km na godzinę, 100 km na godzinę, 90 km na godzinę. Odpowiedź C. 90 km na godzinę. Jaki tor jazdy powinieneś obrać w początkowej fazie pokonywania pokazanego zakrętu w lewo? Maksymalnie zjeżdżając do środka jezdni, najeżdżając na podwójną ciągłą linię. Zjeżdżając do środka jezdni, ale nie przekraczając podwójnej ciągłej linii. Zbliżyć się do prawej krawędzi jezdni. Odpowiedź C. Zbliżyć się do prawej krawędzi jezdni. W jakim przypadku należy uzyskać pozytywny wynik z kontrolnego sprawdzenia kwalifikacji, aby otrzymać zwrot zatrzymanego prawa jazdy? Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający 1 rok. Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający 6 miesięcy. W każdym przypadku po zatrzymaniu prawa jazdy. Odpowiedź A. Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający 1 rok. Jedziesz z prędkością 80 km na godzinę, jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Na środku drogi, z częściowym przekroczeniem widocznej linii. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu, na prawej połowie jezdni. Przy prawej krawędzi jezdni. Odpowiedź B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu, na prawej połowie jezdni. W którym momencie wciśniesz pedał sprzęgła, gdy jadąc z dużą prędkością samochodem osobowym, planujesz wykonać manewr hamowania? Przed naciśnięciem pedału hamulca. Równocześnie z pedałem hamulca. Gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej dla aktualnego przełożenia. Odpowiedź C. Gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej dla aktualnego przełożenia. Jakie warunki musisz spełnić, żeby po skończonym okresie zatrzymania nieprzekraczającym roku odzyskać prawo jazdy? Uiścić opłatę ewidencyjną i przedstawić pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy. Zdać ponownie egzamin państwowy z części teoretycznej i praktycznej. Uiścić opłatę ewidencyjną i zdać egzamin państwowy z części teoretycznej. Odpowiedź A. Uiścić opłatę ewidencyjną i przedstawić pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy.
Jedziesz z prędkością 90 km na godzinę, jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Na środku jezdni, z częściowym przekroczeniem widocznej linii. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu, na prawej połowie jezdni. Przy prawej krawędzi jezdni. Odpowiedź C. Przy prawej krawędzi jezdni. Kiedy wolno przewozić samochodem ciężarowym, na przednim siedzeniu, dziecko mające poniżej 150 cm wzrostu, przytrzymywane jedynie za pomocą pasów bezpieczeństwa? Jeżeli dziecko ma co najmniej 135 cm wzrostu. Jeżeli w samochodzie tym nie ma możliwości zamontowania fotelika bezpieczeństwa. Jeżeli dziecko ma zaświadczenie lekarskie o przeciwwskazaniu do przewożenia w foteliku bezpieczeństwa. Odpowiedź C. Jeżeli dziecko ma zaświadczenie lekarskie o przeciwwskazaniu do przewożenia w foteliku bezpieczeństwa.